Hej, witajcie. Zacznijmy ten nowy tydzień. Tak wiem, jestem czarną plamą <laughs> w stosunkowo ciemnym otoczeniu. Ciężki tydzień był, stąd też jak gdyby od czwartku już nie wrzucałem nic. Troszkę się zastanawiałem nad tym, tak a propos tych zderzeń z rzeczywistością. Postanowiłem sobie zrobić samemu troszkę takie zderzenie z rzeczywistością i odpowiedzieć sobie troszkę na pytanie, co robię aktualnie, żeby wychodzić poza strefę komfortu. Jakiego rodzaju rzeczy wprowadzam sobie, żeby się jak gdyby w dalszym ciągu... Kurczę, czy to nie jest troszkę... No, może odrobinkę lepiej. Żeby się w dalszym ciągu jak gdyby zmuszać do rozwoju, żeby robić rzeczy, których do tej pory nie robiłem. I myślę, że chyba największym wychodzeniem poza strefę komfortu, jaki mam w tym momencie, to jest nagrywanie TikToków, których kilka wrzuciłem. Zresztą za moment będę nagrywał kolejnego. Ale myślę też, że samo to, co robię tutaj, z tym, jak dużo więcej postanowiłem czasu zaangażować w rozwój tego projektu związanego z YouTube'em, materiałami i tak dalej, to, że stronę będę próbował postawić, chociaż w ogóle mi to jeszcze nie idzie. To są takie rzeczy, które może nie do końca są mocno wychodzące poza moją strefę komfortu, bo w sumie, kurde, już sporo nagrywam te materiały i jak gdyby one są jakąś taką bardziej naturalną rzeczą, ale samo powiedzenie przed sobą, że ileś godzin tygodniowo dodatkowo będę przeznaczał na działania dookoła tego wszystkiego, być może jest właśnie próbą takiego powiedzenia sobie, że chcę to więcej zrobić, mocniej jakoś nauczyć się nowych rzeczy i spróbować po prostu w tą stronę pójść z tym wszystkim, no bo nic nie może stać w miejscu, trzeba cały czas coś z tym robić, do przodu pchać. I tak jak w pracy pojawiają się nowe rzeczy i kolejne wersje kolejnych wersji starają się być coraz fajniejsze, tak i z tym wszystkim próbuję robić no po prostu coś więcej. Tak sobie myślę po prostu. A tak w ogóle to dużo pracuję, dochodzę do wniosku i zastanawiam się, czy to jest to, do czego chciałem dojść, albo to, czy to jest to, na co się w pełni świadomie godzę. Ale chyba tak jest po prostu, że przychodzi taki moment, kiedy możemy sobie pozwolić na to, żeby po prostu maksymalnie dużo czasu przeznaczyć na te inne rzeczy, licząc, że coś może kiedyś fajnego z tego będzie, a przynajmniej nauka nie pójdzie w las i będziemy ją mogli przeznaczyć na coś innego. Czy jest coś jeszcze poza tym projektem i poza TikTokiem, jak gdyby co robię, Myślę, że dalej stawiam sobie kolejne wyzwania, jeżeli chodzi o bieganie, ale o tym w innym materiale, to jak gdyby po drodze pójdzie. Natomiast nie wiem, czy nie powinienem poszukać czegoś więcej, a w każdym razie czy to tempo rozwoju, bo to jest tak, buduje się to wszystko bardzo powoli i to jest też mega istotne, bo nie chcę do tego podchodzić na zasadzie losu na loterii, że albo trafi się jedna rzecz, tylko nie. Chcę po prostu to, co robię, budować w sposób konsekwentny, małymi elementami, dokładając je do układanki, tak żeby ta całość zaczęła jakoś wyglądać. I zastanawiam się po prostu, czy to tempo teraz odpowiednio podkręcam tego wszystkiego, czy te moje projekty odpowiednio stymuluję do przodu, czy nie powinienem poszukać czegoś innego jeszcze. Muszę się nad tym zastanowić troszkę i przemyśleć to i zobaczymy. Zobaczymy po prostu, czy nie trzeba będzie czegoś dołożyć, coś zmienić, coś rozbudować. No bo chodzi, kurczę, o to, żeby jakoś się to wszystko turlało. Przepraszam, dzisiaj o 4 rano musiałem wstać, żeby przyjechać do Warszawy w porę, więc na pewno ma to troszkę wpływ na moje samopoczucie w tym momencie. Póki co tyle, słuchajcie. Zacznijmy ten nowy tydzień, życząc sobie i wam, żeby ta strefa komfortu, o której niby wiemy, niby jest oczywista, ale czasami trzeba się właśnie z nią zderzyć i sprawdzić, czy w jakikolwiek sposób ją próbujemy przełamać. Póki co tyle. Do zobaczenia. Hej!